Dlaczego napisał pan tę książkę?
Może my, marketerzy, mamy jednak moc i siłę tego, żeby ten świat zmienić. Demaskowanie marketingu nie było moim głównym celem. Bardziej chciałem pokazać to, co robimy my, marketerzy, a potem pokazać, że jest inna droga, że można robić inaczej, a wręcz nawet trzeba robić inaczej. Wykreowaliśmy takie, a nie inne postawy, może czas, by wykreować inne. Kłamstwo to jest bardzo mocne słowo, no ale marketing posługuje, posługuje się swego rodzaju konfabulacją. Nie chcę narażać się branży marketingowej i być tutaj takim Don Kichotem samotnym, który wymyślił sobie, że marketing jest nieetyczny.
Ważne są nie tylko te działania etyczne, ale również y, takie działania właśnie na rzecz ochrony środowiska, na rzecz nas, konsumentów, na rzecz tego, żeby świat funkcjonował dużo lepiej.
To książka jest o, o, o poniekąd o emocjach, ale nie uciekam od danych, bo to na nich my, marketerzy, bazujemy. Ponad siedemdziesiąt procent konsumentów oczekuje wręcz od tego, żeby marki robiły coś dobrego dla, dla świata.
Jak prowadzić etyczny marketing bez obawy, że zyski spadną?
I wtedy już tylko ci, którzy będą to robić, będą wygrywali.
Panie Mariuszu, napisał pan bardzo ważną, potrzebną i bardzo odważną książkę, książkę o etyce marketingu. Aby przybliżyć naszym czytelnikom, o czym jest ta książka, pozwoli pan, że zacytuję słowa jednego z recenzentów. Długo czekałem na przebudzenie moralne, a może nawet oświecenie w środowisku marketerów w Polsce. I oto pojawił się posłaniec dobrej wiadomości Mariusz Ryciak. Z samego serca tego zepsutego świata, w którym za sztukę uważa się okłamywanie konsumenta. Sztuka to opłacalna i pełna trików, które można stosować bez końca z korzyścią dla portfela własnego i akcjonariuszy. Czytając tę książkę cały czas myślałem o tym, dlaczego Ryciak zdecydował się na demaskowanie różnych kłamstw i manipulacji z zakresu marketingu, o których przecież nikt wcześniej oficjalnie nie mówił. Są to słowa pana profesora Bolesława Roka i do nich chciałam nawiązać, zadając panu pierwsze pytanie. Dlaczego napisał pan tę książkę? Czy, czy pana zdaniem dziś marketing i etyka wykluczają się już tak bardzo, że należy zacząć o tym głośno mówić?
To chyba nie jest główny powód, bo marketing pewnie nie zmienił się za wiele. Myślę, że jeżeli nawet się zmienił, to w dobrym kierunku. Ja kilka lat temu stanąłem w takim momencie swojej, swojej kariery zawodowej, że poczułem swego rodzaju brak misji. To znaczy pomyślałem sobie o tym, co uprawiam, czy coś by się stało, gdyby, gdyby marketing zniknął z, z życia, czy ludzie by ucierpieli, czy świat by ucierpiał. No i stwierdziłem, doszedłem do wniosku, że niewiele by się stało, bo nie jesteśmy aż tak bardzo potrzebni światu. No więc to poczucie misji wywołało we mnie też taką refleksję, co to w takim razie skończyć z tym, co robię, ale pomyślałem, może nie, może my, marketerzy, mamy jednak moc i siłę tego, żeby ten świat zmienić, a mamy.
No i jakby w ślad za tym poszła potrzeba napisania książki. Demaskowanie marketingu nie było moim głównym celem, bardziej chciałem pokazać to, co robimy my marketerzy, a potem pokazać, że jest inna droga, że można robić inaczej, a wręcz nawet trzeba robić inaczej. Tak, żeby oprócz oczywistych obowiązków, które nam, które na nas ciążą jako pracownicy firm, kreowania jak największego zysku, żeby jednak próbować wykorzystywać swoją moc. Myślę tutaj o budżetach, jakie posiadamy, o tym, jaki mamy wpływ na media, na budowanie postaw wśród konsumentów. Wykreowaliśmy takie, a nie inne postawy, może czas, by wykreować inne. W związku z tym chcę namówić swoich kolegów po fachu do tego, żeby spróbować, wykorzystując to, co robimy, oprócz generowania zysku, dawania satysfakcji naszym pracodawcom, próbować zmienić świat, wpływać na konsumentów, robić coś dobrego.
Ale w książce pokazuje Pan jednak kilka takich przykładów, na, pokazując też, jak to wygląda w różnych branżach, przykładów, gdzie ten marketing nie jest etyczny i że jednak wielu działań konsumenci nie są świadomi.
Tak, tak, no zrobiłem to celowo tak, żeby zachować pewien ciąg myślowy, tak aby wyjść od punktu, wyjść od punktu wyjścia, a potem, tak jak powiedziałem, spróbować pokazać, że można inaczej. Ta książka nie jest tylko dla specjalistów, ona też jest dla normalnego człowieka, który może powinien widzieć, w jaki sposób marketerzy <laughs> używają pewnych trików, aby go, jego uwagę i jego pieniądze do siebie przyciągnąć. Chciałem na to zwrócić uwagę tak, żeby no, skłonić do refleksji, tak? Czy może niekoniecznie ta droga jest najlepsza, bo przecież my marketerzy mamy też swoje rodziny, mamy dzieci, teściów, rodziców, babcie. To często są ludzie nieświadomi tego, co marketing robi, jak wpływa na ich psychikę, na ich decyzje. I jeżeli sobie my jako marketerzy uświadomimy, że też mamy rodzinę, też jesteśmy ludźmi, też te komunikaty, które generujemy, docierają do naszych najbliższych, no to może zastanowimy się nad tym i spróbujemy robić inaczej, tak, żeby no, oszczędzić tych naszych najbliższych tym trikom, tych, tych trików marketingowych, a w konsekwencji próbować robić inaczej. Nie tylko w kwestii postępowania etycznego, bo ona jest w dużej mierze etyczna. Ja tam nie obnażam marketerów, pokazując, jak to są złymi ludźmi, bo to są triki. Ja zresztą też tutaj zastosowałem pewną gradację konfabulacji. Kłamstwo to jest bardzo mocne słowo, no ale marketing posługuje się swego rodzaju konfabulacją w różnym stopniu. Tak jest to zatajenie pewnych faktów, jest to ich ominięcie, delikatna zmiana faktów, konfabulacja właśnie i w ten sposób no, Próbujemy wywierać nacisk, wpływ na konsumentów, właśnie namawiając ich do, do, do decyzji zakupowych.
No właśnie, bo w książce pokazuje Pan nie tylko te triki i sztuczki marketingowe, ale również pokazuje Pan wiele przykładów godnych naśladowania. Jest przecież bardzo dużo firm, dużo marek, które prowadzą etyczny marketing i są rozpoznawalne, a ich produkty czy usługi są przez klientów bardzo pożądane. I teraz pytanie, jak te firmy to robią, albo może inaczej, jak powinniśmy to robić, jak firmy, które tego nie robią, powinny działać, żeby ich marketing i cała działalność była etyczna.
Ja powtórzę, bo nie chcę narażać się branży marketingowej i być tutaj takim Don Kichotem samotnym, który wymyślił sobie, że marketing jest nieetyczny. On w dużej mierze jest etyczny. Na straży tego stoją w różnych krajach różne instytucje. W Polsce jest to Komisja Etyki Reklamy, w której też zasiadam, która pilnuje, aby działania marketingowe były etyczne. Co do zasady one są etyczne. Natomiast ja próbuję pójść dalej. To znaczy powiedzieć, że oprócz tego etycznego marketingu, oprócz unikania konfabulacji, no i takich trików, o których piszę, próbować robić coś jeszcze dla świata. Piszę o marketingu etycznym, ale jakby celem moim było też namówienie firm do wejścia na drogę zrównoważonego rozwoju, tak zwanego sustainability, ponieważ <clears throat> to wydaje się dużo ważniejsze dla nas, ludzi i dla planety, żeby firmy działały w ramach tego i robiły coś dobrego dla świata, dla ludzi. Mówimy tutaj o szerokim problemie ekologicznym, o problemie z dużą ilością śmieci, plastiku, o marnowaniu jedzenia versus głód na świecie, o, o, o problemach z utylizacją ciuchów, nadmiaru ciuchów. Branża modowa jakby widzi ten problem, to, to jak się je produkuje. Dlatego też celem moim było powiedzenie, że marketing etyczny tak, to jest taki must have, must be, natomiast pójdźmy dalej, spróbujmy coś zrobić więcej dla świata i ta inicjatywa powinna wyjść od marketingu, bo to marketing jest najbliżej konsumenta, najbliżej rynku i to my marketerzy mamy tak naprawdę wiedzę o tym, czego ten konsument potrzebuje. Wiemy, jakie ma insighty, czyli, czyli potrzeby, wyraża je i my uprawiamy swego rodzaju sztukę socjologii, wsłuchując się w te głosy i możemy na nie reagować, no po to z jednej strony, żeby kreować popyt i generować zysk dla firmy, ale też przy okazji, wsłuchując się w ich potrzeby wyższe, robić coś, za co będziemy docenieni i co będzie miało no, dobry wpływ na, tą, na to miejsce, w którym żyjemy i na nas samych.
Tak, wspomniał Pan tutaj o branży modowej i chyba rzeczywiście jest tak, nawiązując do ochrony środowiska, że świadomi są Coraz bardziej konsumenci, ale też chyba firmy również są coraz bardziej świadome tego, że działania firm z tej branży to nie zawsze były, czy nawet są nadal dobre dla środowiska, bo tutaj nawet przyta-, przytacza Pan w książce takie bardzo konkretne dane dotyczące na przykład branży modowej, że obecnie branża modowa jest ósmym najbardziej zanieczyszczającym naszą planetę przemysłem. I dotychczas jednak wiele firm chyba działało trochę tak, że wprowadzając jakieś różne nowe kolekcje, to często opatrzone one były takim szumnym hasłem eko, gdzie nie zawsze to odzwierciedlało, jak to naprawdę wygląda. Natomiast wydaje mi się, że w którymś momencie firmy również dostrzegły to, że jest to dla konsumenta istotne i jeśli konsument będzie przekonany, że rzeczywiście firma dba o środowisko, to tym chętniej kupi dany produkt i tak naprawdę nie stracą tego klienta, tylko, tylko będą go mieli, chociaż tu z drugiej strony no widać, że ubrań na przykład się cały czas na świecie bardzo dużo produkuje, chyba niepotrzebnie aż tyle, bo tutaj też przytacza Pan dane, że co roku na świecie produkuje się osiemdziesiąt miliardów sztuk rzeczy w przemyśle modowym. We Włoszech rocznie ponad czterysta sześćdziesiąt sześć tysięcy ton odzieży ląduje jako śmieci. I mm, chyba też bardzo ważny jest tutaj apel do, do przedstawicieli zresztą nie tylko tej branży, ale wszystkich innych branż, że ważne są nie tylko te działania etyczne, ale również y, takie działania właśnie na rzecz ochrony środowiska, na rzecz nas, konsumentów, na rzecz tego, żeby świat funkcjonował dużo lepiej.
Tak, to jak powiedziałem, było moim celem, żeby wychodząc od marketingu etycznego, czyli tego, tej bazy w komunikacji z konsumentem, no pójść dalej jednak o krok i, i wejść na tę drogę zrównoważonego rozwoju. Do tego potrzebne jest już zaangażowanie całej firmy. No ale od czego jest marketing? Od tego, żeby właśnie inicjować takie działania, żeby przekonywać prezesów, właścicieli, inne działy do tego, żeby, żeby tę drogę zrównoważonego rozwoju zastosować w pełnym wymiarze, żeby to nie było tylko hasło. Zresztą no wiecie, wie, wie Pani, jak to jest z, z działaniami tak zwanego C S R-u. Jedne firmy robią to z głową, inne by mieć z głowy. Um, oczywiście namawiam do tego, żeby to robione było z głową, świadomie i żeby było taką prawdziwą misją firmy, żeby było w jej D N A wpisane. Do tego jest potrzebna na pewno pełna zgoda, zgodność co do tego yy, najwyżej, tak? Czyli mówimy tutaj o właścicielach, prezesach. Dlatego też przykłady firm, które no, postępują etycznie, uprawiają marketing etyczny, a jednocześnie y, są na drodze sustainability, zrównoważonego rozwoju. To są firmy, gdzie to właściciel Miał taką potrzebę, miał taką, takie poczucie misji i to on zdecydował i narzucił swój sposób myślenia wszystkim pracownikom, poddostawcom, kontrahentom, partnerom. To się opłaca, to działa, bo z takimi firmami chętnie pracują poddostawcy, kontrahenci. Takie firmy są lepiej odbierane przez konsumentów. Zresztą ja mówię o rzeczach emocjonalnych, bo to książka jest o, o, o poniekąd o emocjach, ale nie uciekam od danych, bo to na nich my, marketerzy, bazujemy. No i one mówią, że ponad siedemdziesiąt procent konsumentów oczekuje wręcz od tego, żeby marki robiły coś dobrego dla, dla świata. Czyli no, patrząc pragmatycznie, można w tym widzieć pewnego rodzaju biznes, tak? Oczekują tego konsumenci, więc to róbmy, ale ja namawiam do tego, żebyśmy to robili nie tylko dlatego, że tak mówią liczby, ale taka jest potrzeba. No, żyjemy na, na ziemi, która potrzebuje pomocy, musimy stanąć, zatrzymać się yy, yy, nad pewną refleksją. Yy, Wysoko na agendzie przed, przed pandemią były tematy związane z ochroną środowiska, a potem niestety yy, przez problemy aktualne one zeszły na drugi plan. Mam nadzieję, że to wróci i to nadal będzie priorytet dla wielu firm, bo źle by było, gdybyśmy się cofnęli o te kilka lat do tyłu, a tymi sprawami trzeba się zająć pilnie. Tego oczekują konsumenci, no i tego my jako ludzie, myśląc troskliwie o naszych dzieciach, w jakim miejscu, na jakim miejscu będą żyły. Także gorąco namawiam do tego, żeby, żeby tutaj marketing był tym inicjatorem i tym takim mm, impulsem pierwszym w firmie do tego, żeby przekonywać firmy do wejścia na drogę zrównoważonego rozwoju. To robi wiele firm świadomych na świecie i, i, i case'y mówią, że na dobre im to wychodzi, mówiąc krótko, mają super postrzeganie, e, wyniki są świetne, no a przy okazji mają też zaspokojone te potrzeby wyższe własne i swoich konsumentów, że robią coś dobrego dla świata i ludzi.
Czyli możemy podsumować tak, że marketing taki oparty na prawdzie jest jak najbardziej możliwy. I może mógłby Pan jeszcze w kilku słowach powiedzieć naszym czytelnikom, odpowiedzieć może naszym czytelnikom na to tytułowe pytanie, jak prowadzić etyczny marketing bez obawy, że zyski spadną. Bo okazuje się, że możemy.
Że możemy. Najlepszym chyba dowodem na to są firmy, które to robią. Ja opisuję kilka case'ów w swojej książce, ale ich jest dużo więcej na świecie. Najbardziej świadome w tej kwestii są firmy amerykańskie. No, marketing zaczął. Ameryka jest kolebką marketingu, tak? Dlatego też to oni tam zawsze są pionierami pewnych nowych rozwiązań, nowych trendów. To się opłaca, bo tak jak powiedziałem wcześniej, badania mówią, że konsumenci tego oczekują. Czyli jeżeli chodzi nam o tę atencję konsumenta, chodzi nam o to, żeby on naszą firmę wybrał, naszą markę i z nią był, był lojalny, no to oprócz tego, że oferujemy mu wysokiej jakości produkt czy usługę, oprócz tego, że zapraszamy go do swojego fajnego lifestyle'owego świata i te komunikaty marketingowe dają mu to poczucie, że jest to marka, z którą on chce być, no to jeszcze chce, Żeby ta marka coś robiła dobrego. No jeżeli on będzie miał komplet tych doznań, tego, co marka mu oferuje, no to będzie z tą marką, będzie ją wybierał, będzie jej lojalny. Czyli mówiąc krótko, będzie generował zyski dla firmy. I to, myślę, jest droga, na którą firmy powinny, muszą wchodzić, bo za chwilę jest tak dużo generycznych produktów, usług, marek, które niewiele się między sobą różnią, no to dojdzie czynnik wyboru opierający się na emocjach, na tym, czy ta marka robi coś dobrego. I wtedy już tylko ci, którzy będą to robić, będą wygrywali.
Pozwoli pan, że podsumuję zatem optymistycznie naszą rozmowę yy, takim cytatem z pana książki. Skoro jesteśmy w stanie kreować postawy konsumpcyjne i takie, które szkodzą światu i ludziom, możemy wykreować postawy odwrotne. Yy, I tym podsumowaniem zachęcam naszych czytelników do yy, czytania, przeczytania książki MarkEthic Mariusz Ryciak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. To jeśli pani pozwoli, jeszcze chciałbym taki przekaz bezpośredni do naszych czytelników i widzów, którym zresztą kończę swoją książkę. Zróbmy to, zmieńmy świat na lepsze, bo jak nie my, to kto, a jak nie teraz, to kiedy?
Dziękuję bardzo. Dziękujemy. MarkEthic, Mariusz Ryciak. Polecam.